Hejka widzowie, dzisiaj robimy paznokietka.
Paznokcie. Nie mam takiego. Musimy je w ogóle zmazać, bo to jest takie stare.
Wika coś tu malowała.
Ach, takie maziu maziu było rok temu.
Maziu, maziu. To jest maziu, maziu. Czekaj, może mi się uda to jakoś pokazać. O, this is a maziu, maziu. Nie pokazuję tego. O, this is a maziu, maziu.
No tutaj też nie jest jakoś źle.
O Jezus, jak wali. Żebyście wy to mogli poczuć. <laughs> Do was. Wali tym. Daj mi to coś.
To masz przecież.
Jak ja mam to niby zrobić? Mam to przyłożyć i tako?
Mhm.
Ja
I zmazujemy i ten paznokieć będzie wyglądał potem. Raz. Jezu, ile ty tego nalałaś?
Nie wiem, za to wiem, że to jest mokre i wali.
Patrz, jak to się robi. Patrz, Paula. Boże, to jest dziura.
Ej, ale dotknij się to, że to niby jest takie mokre, ale tak naprawdę to nie.
Tu jest dziura. Ja mam dziurę.
A ja nie, chyba.
Mam dziurę w paznokciu.
Ja nie. Ja nie mam dziury.
No i to ja mam dziurę.
To weź co innego. Czekaj, czy to się da zmyć.
Popatrz.
Jakie, bo to się ciężko zmywa. A ja sobie w ogóle wziąłam chyba dwa waciki. Albo nie. Ciężko się to zmywa ogólnie. Ja co jest z tym nie tak? Ogólnie to się to ciężko zmywa. Już to mówiłam przed chwilą, dobra. Co, zostało ci coś jeszcze z tych paznokciów?
Mhm.
Ogólnie to jest ta koleżanka moja, co się nie chciała pokazać i co... Zostało ci coś?
Patrz. To jest mały.
Ja pier... Ej, bo ja sobie muszę jeszcze tego...
Dobra.
No... Nie, dobra, czekaj. Czekajcie, widzowie. Nagrywamy dzisiaj dłuższy film.
No taki bardzo, bardzo dłuższy. <laughs> Bo będzie cały odcinek, jak my robimy te paznokcie.
No, troszkę nam to zajmie, nie wiem, z 15 minut, jak nie 20.
No jak nie więcej.
Rel. No właśnie, my to będziemy robić przez cały czas. Dopóty, dopóki ja nie pójdę. Kurde, tego się nie da. Ja jeszcze mi spadło. Czekaj, bo ja sobie wyciągnę już dwa i sobie dwa naleję, żeby nie było. A mokre, a mokre, a... O. Wsiąknęło mi w skórę.
Ja już prawie zmazałam.
Jak? O, zazdro. Jak ty to robisz?
Ja mam no tak o, patrz.
Aha.
Ja ogólnie już mam zmazane.
A ja nie, bo mojego się nie da, bo tutaj jest klej. Daj mi z klejem.
No ja też mam z klejem. O, wyobraź sobie.
No to sobie spróbuj to gówno zmyć.
Daj mi to.
Patrzcie, jak ona zmazuje takiego paznokcia. Ciekawe, czy to zmaże. A my sobie przy okazji już wybierzemy jakieś dodatki. Gdzie są tutaj? Patrzcie, tutaj mamy takie... Uj! Aż twój spadł, zaraz podniosę. Mamy takie naklejeczki ładne. O, one ogólnie są mega ładne. No.
No i czemu ja już jedno zmazałam?
Nie wiem, bo ty tak gówniano marzysz.
Ej, bo twój też jest złamany, patrz.
Ja pier... Nie mam...
<laughs> Twój to w ogóle jest jakiś... Patrz! <laughs> Patrz na to!
A ja mogę ten?
Weź sobie ten.
O kur...
Weź sobie ten lepiej. Po prostu zmasz to.
A da się?
Tak. Już ja mam takiego.
Czekaj, bo...
I zmasz. I już tego jak zgubisz, to już ci nie dam.
Dobra.
Dobra, mamy to.
Tego się nie da.
Gdzie jest mój paznokieć? A.
Już tego się nie da.
Da się.
A nie, jednak się da.
No, ja jakoś zmazałam.
Ledwo, ale się da. Dobra, czekajcie.
Ja mam takiego paznokcia. Takiego. O Boże, <laughs> jak to się robi? Takiego.
No, widać. Ja pierdziu! Nalałam to sobie na skórę.
Potem cię będzie tylko szczypało. I takie mamy. O Boże. Takie drobiazgi.
Ona wcale nie mówiła, że mi to będzie szczypać. Wcale. Jeszcze jestem cała podrapana.
Możemy sobie użyć chyba, ja chyba tego, o poczekajcie. Tego sobie użyję. I może tego, nie wiem, zobaczę.
O, zmywa mi się.
Ale ten paznokieć będzie wyjątkowy.
Patrzcie, widzowie. Czekaj, gdzie jest ten paznokieć taki długi? One są tutaj?
No tam są.
Tak. Dobra, to czekaj. <laughs> Nie pytam.
Ręki tak jak ty.
On był taki, a teraz jest taki zmyty. Dosłownie, jakby tyle sobie tego nałożyłam. Patrzcie, jakie to jest czerwone. Wygląda jak od krwi.
Też takie było. I ogólnie będziemy dzisiaj robić na paznokcie cały odcinek. Chciałbyśmy sobie tak zrobić jakby, żebyście widziały.
No nie!
Co?
Ten też jest połamany.
<laughs> Ja pierdzielę.
Co ty robisz z tymi paznokciami, że one są połamane?
Weź sobie następny, bo ty... No czemu ja nie mam połamanego?
Nie wiem.
I mamy tutaj takie mazaki i ja go cały pomaluję.
Ten nie jest połamany?
Nie.
Nie. One mi nie są połamane.
Na niebie błękit, tak jak ty.
Ty mazaki bierzesz?
No i będę tak malowała tutaj.
To tak się da. O!
Ja oczywiście bardzo lubię maziać sobie, tak wiecie.
No zaraz pokaż im paznokcie. A nie, dobra, bo to był ten mój.
Tak. <laughs> I ty tego nie zauważyłaś, naprawdę.
Maziu, maziu. Nie.
Jezu.
No jakoś tak nie za bardzo.
Jezu.
Co ty robisz, kobieta? Co to było? Żeby twój wujek idzie?
Nie.
Nie, no wcale.
Nie. A jak nawet to trudno.
Nie.
Tutaj ze mną nie będzie siedział.
Dobra, mam paznokcie wyczyszczonego.
Ja sobie tutaj tak przyklejam, niby on ładnie nie wygląda, ale ja sobie przyklejam, bo tak jest po prostu lepiej. Tak o. Żeby sobie tak o zrobić i tutaj malować.
Ja mam na tego.
No dobra, ja też.
Czekaj, ej, a gdzie jest mój klej? Ten od paznokcia? Gdzie jest to główienko?
Tutaj masz. Bierzesz sobie.
What the fuck? Wika.
Bierzesz z jakiegoś ściągnąć. Albo z tego właśnie.
No dobra, biorę tyle. I sobie przyklejamy to. To jest takie...
No, tak, to on.
Aha, no mówiłam.
Ale ja go nie chcę tutaj.
Przecież on tutaj nie przyjdzie. Chyba, nie wiem, nie znam się.
Ja no.
Dobra, ogólnie to... Ej, to wygląda, jakby to miało takie plamki ładne. Fajnie. Fajnie to wygląda.
Ogólnie my to malujemy. Takie paznokcie. Na przykład ostatnio mojej mamie malowałam. Trochę jej to nie wyszło <laughs> mi, ale ładnie nawet.
Asymery.
I tak ogólnie wygląda pomalowany na jeden kolor.
A ja mogę na kilka?
Ja też będę robiła na kilka.
Tobie.
Ogólnie bardzo ładnie to wygląda na taki pastelowy.
Ej, a ty nie masz czerwonego?
Nie.
A.
Albo że sobie stąd weźmiesz.
No to czekaj, to podaj.
O Boże, Paulo, szpachę pokaż.
Dobra, może być, bo ja robię sobie w plamki. What the fuck? Czekaj.
Oczywiście no to my robimy to niby długo, długo. Zastanawiacie się, bo czemu to trwa już 8 minut?
Słuchajcie, to nie jest takie proste.
My to po prostu długo robimy, no. My to musimy rozmazać sobie.
No ja robię sobie plamki, tak by the way. I nie wygląda to tak za dobrze. Ojej. Dobrze, że nie wyszłam za linię. Ej, dzisiaj jest ten mecz.
A ja nie wiem.
Mhm.
No to już się nie orientuję w tym wszystkim. To takie popierdolone jest wszystko.
Na razie mam takiego.
Pokaż to!
Ja sobie robię w takie plamki jakby. Takie ala plamki.
No popatrz, ja też.
Ja nie wiem w ogóle, czemu ja mam to na kciuku.
Aha, XD. Nie wiem, no jak ci jest łatwiej, no to spoko.
Mi tam na kciuku jest łatwiej. W ogóle czemu ty nie gadasz do kamery?
Bo mi się nie chce.
No weź, Paulina, już to trwa 9 minut.
Dobra, guys, ja już chyba kończę.
Ale co?
No u mnie jest efekt końcowy.
Paznokcia?
Czekaj.
Już? Koniec?
No, ja za bardzo... Ja nie robię takiego spektakularnego. O, tak to wygląda. Widać coś?
Sobie jakąś naklejkę.
Naklejkę. Gdzie tutaj są te?
No.
Aha, tu.
W ogóle mi się to zmazało.
O ja pier... Tutaj coś się zmazuje. Ja se biorę o tą naklejeczkę. Ona jest mega ładna. W ogóle. Mega ładna. Dlatego sobie ją biorę, no nie?
Ja zrobiłam taki i to będą takie jakby kropeczki na całym tym paznokciu.
Powija męczący się z jedną głupią naklejką.
Popatrz, popatrz.
Czekaj. Muszę z jedną... O, ej, ładnie to wygląda.
No.
Tak się prezentuje mój cały paznokieć. Efekt końcowy.
W ogóle ja kiedyś u niej byłam i my robiłyśmy stylizację lalki jej i w ogóle nam to nie wyszło.
Tak, ona w ogóle miała krótkie spodenki, koszulkę z długim rękawem z jakimś misiem, spodenki w ogóle zielone z napisem Team Boy. Z nie wiadomo jakich powodów.
A my ją przerobiłyśmy, włosy też miała takie długie, a Paulina jej obcięła, pomalowała na czerwono.
Na brązowo jak coś. Żeby była podobna do mnie.
Jakoś nie jest podobna.
Zamknij się.
Nie wyszło ci coś? To ma tutaj być rozmazane.
Mhm.
To niby ma być tak.
Mhm. Ładnie.
Czy ja wiem?
Szybciej, szybciej. Raz, raz, raz.
I oczywiście ja to robię oczywiście najdłużej. Mam talent, chociaż daj mi te naklejki. I ja sobie przykleję chyba tego kwiatuszka tutaj.
Ten różowy?
Bez chyba jeden ostatni.
No ale kurzyłaś, no to się nie dziw.
Klei się strasznie.
Ej, bo ta gwiazdka się tutaj rusza.
Się strasznie. A, no, bo ja mam.
To jest taka gwiazdka. Oj, nie widać chyba. O! O, to jest gwiazdka. Widać trochę tej gwiazdki.
No.
Jest gwiazdka i ona ma też tutaj serduszko. Ale serduszko nie pokażę, bo jest za brzydkie. Żartuję, ładne.
Co? Pół godziny robiłam.
Aha.
Patrz.
XD.
Patrz.
No, brawo.
I robimy ostatnią naklejeczkę. Że tak by było ładniej.
Daj tu już tego żółtego kwiatka.
Dam, ale chcę najpierw tą kokardkę.
Mhm.
Do 19:30 możesz?
No a co, nie mogę do 20? Hmm?
No nie wiem.
Mhm.
Bo jest ukryta prawda.
Aha.
Oczywiście ja tego głupiego dekodera nie mam. Strasznie to męczące. Bajo! Ja mam takiego paznokcia i to jest efekt końcowy.
Piszcie, który ładniejszy w komentarzach.
Tak.
Bye!